Cześć przy sobocie. <coughs> Tak jak mówiłem, dzisiaj siatki zgrzewane. Siatki mają metr na 2 metry. Oczywiście muszą być robione na odpowiedni zakład. Są dwa rodzaje, no wiele pewnie jest rodzajów, ale takie najczęściej są z małym oczkiem 5 na 5 chyba i z większym oczkiem dychę 10 na 10. Te z większym oczkiem mają większą średnicę pręta, z którego są zgrzane i ja biorę właśnie te. I tyle. Tutaj na ten konkretny domek siatek 2 na metr potrzeba 70 sztuk. Z tego co pamiętam, co było u Huberta robione i w Gorzowie Wielkopolskim, za Gorzowem. 70 sztuk jest wystarczającą, bezpieczną ilością z odpowiednimi zakładami. No i oprócz tego <coughs> zrobimy jeszcze doprowadzenie powietrza do kominka w dniu dzisiejszym. I to będzie na tyle, tak? I w poniedziałek chciałbym zalać, nie ukrywam to. Też będzie to wszystko pokazane. Dzisiaj tam zostanie zaczopowany te wyjście kanalizy, które było wczoraj, widać, zostanie zaczopowane styropianem i zasypane, tak? No, to na razie, lecimy po siatki. Czas teraz na ten, czas na podprowadzenie powietrza do kominka. Tutaj będzie oczywiście ściana szła. To jest, tutaj będzie szła ściana praktycznie, działówka. No i wiadomo, jeżeli ktoś się będzie decydował na kominek, no to po tej stronie trzeba pod kominek doprowadzić powietrze, tak? Ja doprowadzę do osi i tam w kierunku, gdzie było zaznaczone przejście, nieważne czy to będzie tu pod kątem prostym, czy pod ukosem, to akurat nie ma żadnego znaczenia, tak? Tutaj z tego co pamiętam było to, no właśnie, gdzie to było? Teraz trzeba to odnaleźć. Wydaje mi się, że tu. Tak, tu. Czyli 31 centów było w dół. No i puścimy to w ten sposób. Dwa kolana 45 na koniec dam łagodne, dwie dwójki to chyba pójdą. I tyle. Głębokość kopania bez znaczenia. Ja zakopię to, żeby było jeszcze na tym z 10 cm piasku. Znaczy zakopię, no nie zakopię, zakopię tyle, ile będzie, tak jak jest dziura zrobiona w ścianie na to, tak? Czyli w momencie murowania było zostawiona. No tu mamy na tej głębokości to. Ktoś się pytał, wypowiadał, dlaczego ja robię czarną robotę na budowie, skoro jestem majstrem, a i mam pomocnika. No ja ci odpowiem, to kiedy pomocnicy się mają czegokolwiek nauczyć, jak oni całe życie będą pomocnikami? Taki ktoś dla ciebie nie będzie chciał pracować. A ktoś pod lekkim ukosem wyjdzie. A ktoś, komu dajesz pracę, chcesz go czegoś nauczyć, to jednocześnie powodujesz w nim takie odczucie, że jest za coś odpowiedzialny. Jest za coś odpowiedzialny i również jest zadowolony z tego, że ktoś mu powierza pracę, które nie są tylko właśnie kopaniem, nie są tylko docinaniem bloczka, a poza tym w momencie jak ja kopię, no on wykonuje inną robotę, tak? Tu u mnie nie ma to znaczenia. To jest dla mnie, żadnej ujmy nie mam z tego, że ja to kopię. Poza tym, no, temat dyskusyjny dla każdego z osobna. Ja, tak jak mówię, ja nie mam z tym żadnego problemu, że ja to wykonuję w tej chwili, a Łukasz robi co innego. Trochę mi zeszło. <laughs> Dobra, trzeba sobie klechę, ale jednak strzelić, bo na oko to się można.
Ale to jest ściana, czyli jeszcze dalej, widzicie. 12 jest działówka, czyli jeszcze dalej, czyli może nie tak za mocno uciekła. Zaraz zobaczymy. Czyli tam musimy być koło działówki, tam będzie działówka. W ten sposób. W ten sposób jeszcze trochę. Żeby było bezpiecznie. O, tak o zrobimy. Czyli tutaj będzie podejście, a tu się kończy ściana, ok. No, czyli tu troszeczkę zszedłem, ale zaraz wszystko zostanie naciągnięte. A wracając do wczorajszego dnia i oczekiwania na film, na materiał z dnia wczorajszego, to kurczę, już któryś raz zauważyłem, że jeżeli jest materiał, który waży powyżej od 10 do 12 giga, to jest kurczę, akurat moja przeglądarka z Firefoxa, korzystam Firefox się wywala. Nie wiem czemu. Będę musiał przy następnym długim materiale, tak te filmy takie 30-minutowe nigdy się nie wywalały, zawsze się wrzucały. A tu w momencie jak film się wywalił, to ja tego nie widzę od razu, tak? Nie siedzę przecież przy tym monitorze 3 godziny, jak on się wrzuca. No i z tego tytułu niestety wrzucał się tak długo. Ale mam nadzieję, że był pomocny i że skorzystacie z tego. Również ktoś pytał odnośnie praktykantów, czy bym przyjął praktykanta. To muszę odpowiedzieć, że pracuję nad tym, ale jeszcze za 2 lata muszę, zanim zdobędę uprawnienia do kubaturówki. No i chciałbym to robić, z tym, że ja również robiłem praktyki w technikum i wiem, jak to wyglądało wtedy. Ciekawi mnie, jak to wygląda teraz. Bo jak byłaby taka sytuacja, że dostałbym kogoś na praktykę, tu oczywiście mówię na miejscu, nie na wylotach, na wyjazdach, to z mojej strony byłaby krótka piłka. Jeżeli by ktoś przyszedł, to od razu bym się zapytał na wstępie. Mówię ze swojego doświadczenia, jakie ja miałem, jak ja robiłem w tamtych czasach praktyki. Czy chce się rzeczywiście czegoś nauczyć, czy chce po prostu odbębnić praktykę i mieć zaliczony dzienniczek praktyk. To jeżeli by chciał odbębnić, to po prostu ja bym powiedział jasno, że szkoda czasu jest i jego, i mojego. A jakbym zobaczył, że ktoś rzeczywiście się chce nauczyć, no to ktoś tych ludzi musi uczyć, tak? Oni się w szkole z książek nie nauczą. A jeżeli pójdą na budowę właśnie do takiego kogoś, gdzie majster szanowny nic nie robi sam, tylko właśnie ma od tego roboli, no to również się nic nie nauczą ci ludzie. Przez na wylot wywalić, gdzie będzie wychodziła ta.
I znowu trzeba odkopać, z tym, że tutaj wystawiam tylko troszeczkę. Powtórka z dnia wczorajszego, tak jak mieliście okazję zobaczyć. Odrysuję sobie od tego, gdzie ma wyjść, dziura była na wylot. Wywalę, wysunę rurę i jedziemy. I zobaczcie, tutaj jak sobie dołożycie, nie musicie wcale odrysowywać, bo jest to niepraktyczne, mniej więcej, oczywiście po odsypaniu, tak? Czyli wystarczy, że sobie obrócicie w ten sposób i na tej ziemi, na tym wszystkim będzie to widać, gdzie macie linię cięcia. No, tu końcówkę robię z 2 razy 45 do góry tylko i nie wiem, prawdopodobnie nawet już nie trzeba będzie sztucera tu dodawać żadnego, tylko powinno wydać. A jeszcze wracając do prac, rozdziału prac na budowie. Jeżeli ktoś, zresztą pewnie te osoby wiedzą, o czym mówię, które prowadzą biznes i pracują razem ze swoimi pracownikami. Zobaczycie, widzicie, jakie są morale w zespole, jeżeli pracuje się ze swoimi pracownikami razem. Naprawdę nieporównywalne do tych, gdzie szef tylko siedzi za biurkiem i dzwoni i kontroluje wszystko. Zrobione to, tamto, sramto, siamto. To jest moja praca, ja tak zarabiam pieniądze na życie. A przy okazji tej budowy wam pokazuję, jak to robię. Kurczę, tu by się przydało. Właśnie tu się przydaje pomoc. Chodź, Łukasz, tutaj. Weź tą... No. Trzymaj tam na końcu. No. Góra, dół. Dobra, zostaw, zostaw. Dobra, zostaw. Oprzyj o ten. O mur. Albo puść. O, wlazła. Dlatego robię od razu kolana, żeby tutaj ją już wiedzieć, ile ją dociąć, tak? Czyli tu sobie zostawiam na długość tak, jak ma być już. I tutaj ją zaznaczam, żeby tu wyszła tyle, ile widać. Tak zostawiam również. Czyli tutaj tyle, żeby wlazło jeszcze w mufę. I dookoła, tak jak wczoraj pokazywałem, wycinka. I będzie połączone. No i znowu 26. Takie prowadzenie dla Flexa. Dla kątówki, dla Boscha, dla Diaksa. Jak kto woli. Każdy wie, o co chodzi już chyba.
Osoby, które są nowe, pewnie się zastanawiają, a ja z tych osób trochę, po co ja to wszystko pokazuję i tak dalej. No ale to proszę poczytać chociaż to, co jest napisane na stronie, na forum. Namawiam wejście na forum www.forum.domza150tysięcy.pl. To jest forum, które zostało stworzone dla ludzi, którzy nabyli projekt ode mnie i im pokazuję, że można to zrobić, tak? Ten dom ma 106 metrów, dla nowych mówię. Nie więcej, nie mniej. Trzeba być świadomym tej decyzji, jeżeli ktoś się na to decyduje. Nie ma ten dom garażu i nie ma piwnicy i nie ma poddasza stricte użytkowego. Jest 106 metrów, nie więcej, nie mniej. Na całej powierzchni domu macie możliwość dowolnej aranżacji pomieszczeń sobie pod siebie. Nie jesteście zobowiązani zrobić tego tak, jak jest to w projekcie zaprojektowane. Ja daję wolną rękę, jeżeli chodzi o zmiany. Jest na stronie 5 lista ze zmianami, na które ja wyrażam zgodę. Jeżeli jednak chcecie dokonać zmiany takiej, której nie ma na tej liście wyszczególnionej, to wtedy jest info do mnie. Ja wyrażam zgodę odrębną na konkretną zmianę. Bo różnie, zależy od urzędu, zależy od projektanta adaptującego. Niektórzy się boją na podstawie tego, co jest napisane na stronie 5, wprowadzić zmiany z uwagi na to, że naruszą prawa autorskie. Teraz robię wycinkę tego. I mamy gotową rurkę dociętą na wymiar taki, który chcieliśmy. Smarowidło i wkładamy w tamtą. Rurka zamontowana i tak jak widzicie, tak jak było wczoraj pokazywane, tak? Na zewnątrz obsypane, upchane, zalane wodą, uzupełnione do góry, zawibrowane ręcznie, zagęszczone, ściągnięte do płaszczyzny i zabieramy się za siatki. Dzisiaj siatki tylko ułożę na piasku. Nie będę ich dzisiaj podbijał, podkładał pod niebetonowych podkładek, <clears throat> bo jeszcze w poniedziałek z rana będziemy po nich chodzili. Dosyć dużo z uwagi na te szyny, o których mówiłem. A wracając jeszcze do szyn, ktoś podpowiedział o rurach. Ja wiem, że można zastosować rury, tylko że rury najczęściej ktoś tam pisał o moście, tak? Czy o wiadukcie.
Że są przyspawane na prętach, które są spawane do zbrojenia, ale tu nie mamy do czego ich przyspawać niestety. Tu wymyśliłem to w ten sposób, że zostaną, nie wiem, na takim na przykład 30-40 cm w tak zawibrowanym piasku zagęszczonym w zupełności wystarczy, będzie to naprawdę ciężko się wkładać. Po prostu włożę to w linii w grunt i na te grzybki, które są do cedeków, odwrócony oczywiście cedek będzie plecami do góry, zostaną nałożone cedeki. Cedeki dlatego, że one są tanie i przede wszystkim są w ocynku. Cedeki są w ocynku, czyli nawet jeżeli gdzieś naruszycie warstwę ocynku, to tylko w tym miejscu pojawi się rdza ewentualna, która dalej nie pójdzie, bo zakładając to, że ich nie wyciągniemy z tej posadzki, tak? Ja myślę, że ja jednak będę wyciągał, ale najpewniej pokażę to czas rzeczywisty w poniedziałek. Najprawdopodobniej, jeżeli jak będziemy lali płytę, to wtedy to wszystko zostanie pokazane dla Was. Tu jest tak, jak mówiłem, w tej chwili robimy, zasypujemy. Teraz jeszcze mi pozostało obficie to zlać paroma wiadrami wody. No i zasypać, ubić na dwa razy, myślę spokojnie. I mamy tutaj gotowe, zrobione podejście. Tu również uszczelkę wywalamy. Wywalamy również uszczelę. I korek, tak? Gdzieś tu był korek, jest tutaj. Tu również poziom posadzki w tym miejscu. Tu rura zabezpieczona w taki sposób jest zabezpieczona. Tutaj nie mieliśmy tutaj akurat styropianu. Tam jest wewnątrz, jeszcze trzeba oczywiście w tej chwili pianę wcisnąć, tam gdzie jest przerwa. Z tamtej strony taka sama sytuacja. Czyli teraz pianę uzupełnić, z tamtej również poczekać, aż pianka podeschnie i zasypać. Nie wiem, czy widać, Madafaka 4 nick. Zobacz. Ja powiedziałem o tym dlatego, że jest tutaj tak napisane, tak? Nie jestem w stanie tego zweryfikować i nigdy tego nie zweryfikuję na dobrą sprawę, czyli do minus 30 stopni ten środek. Ale weź pod uwagę to, zgodzisz się chyba ze mną, że tam nigdy nie będzie minus 30 stopni w tamtym miejscu, gdzie był on używany, tak? Tam nawet minusa nie będzie nigdy tak naprawdę. Tak, no wiesz, napisałeś o tym, nie wiem, nie robiłem, ale spróbuję. Spróbuję na tych szarych, o których mówisz, spróbuję tak zrobić, zobaczymy. I później zrobimy test, ale będziesz mi musiał o tym przypomnieć już później, po fakcie, tak? Jak będziemy dalej w górę lecieć z murami, zobaczymy, czy rzeczywiście jest tak, jak mówiłeś, że za mocno ściśnie tego szaraka, ale weźcie też pod uwagę odnośnie tych szarych rur. Przecież 20 lat temu no nie było, u nas na pewno w naszym dzikim kraju no nie było tego ani dostępności, może 25 lat, 20 temu na pewno nikt z tego nie korzystał i te domy stoją, ta kanalizacja działa, a co było 50 lat temu? No to odpowiedzcie sobie sami na pytanie, tak? To jest właśnie taki marketing, takie mamy czasy, no po prostu takie mamy czasy, staram się stosować do tych zaleceń, które są, ale tak jak była tam sytuacja, że odcinek półmetrowy, tak jak wam wczoraj mówiłem, że robię to świadomie, ja wiem, że tam się nic nie wydarzy, nic absolutnie się z tym nie wydarzy nigdy. Chyba że jest uszkodzony fizycznie w momencie zakopywania, ubijania.
Mam dzisiaj luźniejszy dzień, jest tak naprawdę mówiąc, bo Łukasz kończy wyrównywać, układamy tylko siatki. Łukasz Jochim, jaki to jest wymiar domu? Wydaje się bardzo duży. Nie jest bardzo duży, to jest dom właśnie mały. On ma 106 metrów kwadratowych po posadzkach na gotowo, już z wyłączeniem powierzchni ścian, które zajmują działówki, czyli na gotowo fizycznie po pokojach, po łazienkach, po kiblu. Te powierzchnie wszystkie, które będziesz miał, ma 106,6 metra. Czy nie ma urządzeń na rynku, które same wyrównywałyby dno wykopu? Jakieś wózki z zagłębieniem się stopniowo odpowiednio do danego spadku, łopatkami albo czymś takim. Nie mam zielonego pojęcia, czy takie coś jest, ale weź pod uwagę to, że jeżeli ja bym miał do każdej pracy, takiej prostej pracy, tak, typowo pracy takiej fizycznej, angażować sprzęt, to tego domu nie dałoby się wybudować relatywnie tanio. Żadnego domu nie dałoby się wtedy wybudować relatywnie tanio, jeżeli do każdego elementu i tak staram, ja osobiście korzystam z urządzeń, które mam, ja mam kompletne wyposażenie firmy dla moich potrzeb, ale podkreślam dla moich. Wam staram się to pokazywać tak jak w dniu wczorajszym, że można to zrobić bez użycia żadnych specjalistycznych urządzeń, na przykład niwelatora, tak? Czyli łopata, szpadel. O, widzicie, jaka baba jest zrobiona z kawałka klocka. Na tej zasadzie wam to będę pokazywał do końca. W taki sposób wam będę odpowiadał na pytanie, bo naprawdę nie jestem w stanie tego robić później w chacie, bo doba jest za krótka i nie mówię, nie podkreślam tego po raz kolejny. Przemek, ktoś zapytał, zwracam się z takim pytaniem, czy ten odpływ, który zostaje na zewnątrz, trzeba w jakiś sposób zabezpieczyć. Przed paroma minutami na filmie pokazałem w jaki sposób, ale już ci ktoś odpowiedział. Przemysław Woźnicki tobie również na to pytanie odpowiedział i w dokładnie taki sposób zostało to zrobione, bo nie miałem styropianu akurat pod ręką. Oczywiście na głupie pytania wiecie, jaki jest sposób, tak? Milczenie owiec, najlepszy z możliwych. Głupie pytanie, głupia odpowiedź, na tej zasadzie. A ja nie daję odpowiedzi na takie pytania. Przyjdź jeden z drugim mądrym na budowę, możemy się sprawdzić w każdym jednym aspekcie, jeżeli chodzi o prace budowlane. Przyjdź, pokaż, jak ty to robisz, wtedy możemy rozmawiać. Ale to był pierwszy i ostatni raz odnośnie komentarzy tak zwanych osób na literę H. Ja zabieram się za układanie siatek. Siatki układam na zakład półtora tego oczka, gdzieś tak w ten sposób. To są te, z tego, no dzisiaj to robią z takiego drutu, a nie z innego. Kiedyś to miało, kurczę, 4 mm przekrój ten drut. Gdzie tu jeszcze mamy zgrzane tu? No i siateczki po 10 są chyba pakowane. A kurczę, mogłem wziąć 10 od razu. Taka robota z nimi trochę jest kijowa, bo trzeba uważać, żebyś... To już jest naprawdę niebezpieczne. To jest tak ostre, że w momencie jak coś się nie zauważy, nie przyuważy, to będzie duży problem później. Bo będziecie musieli iść na rentę jako niewidomi.
I na tej zasadzie ja je dzisiaj układam tak, jak wam mówiłem. Układam je dzisiaj tylko, nie będę dzisiaj pod nie podstawiał żadnych betonowych elementów, podkładek, no bo jeszcze będziemy po nich chodzić. Po prostu by się niepotrzebnie powyginały. I na takiej zasadzie lecę z całą powierzchnią. 70 siatek powinno wystarczyć, tak jak u Huberta. Siatek oczywiście 2 na metr. I jeżeli macie to w projektach, ja już o tym mówiłem, nie rezygnujcie z tego. To nie bez powodu konstruktor zaprojektował. Koszt tego jest... W tej chwili, kurczę, stal podrożała, wam powiem szczerze. I oni wprowadzili, ogólnie jeżeli chodzi o całą branżę budowlaną, ze stalą było tak, do zeszłego roku ze stalą tylko był tak zwany VAT odwrócony. Jeżeli ktoś pracuje, to wie, o co kaman w tym temacie. A w tym roku całą branżę objęli tym praktycznie. Jest nie do końca usankcjonowane, kto jest kim, co jest co. I może być bardzo ciekawa sytuacja na koniec roku. Jeżeli ktoś jest niezorientowany, nie zorientuje się w temacie, do czego bym naprawdę namawiał, lecieć do swojego księgowego i ogarnąć temat, bo później nie będzie dyskusji na koniec roku. Bo pan urzędnik XY stwierdzi, o, pan dom za 150 tysięcy wystawił fakturę, złą fakturę wystawił, taką, a powinien wystawić inną, no i będzie koniec imprezy. I się firmy, zobaczycie, ile się firm pozawija na koniec roku. Ale muszą gdzieś pieniądze zbierać. Ja to tak osobiście widzę. Ale to jest, podkreślam znowu, tylko moje zdanie. Aha, ktoś pisał o tym zbrojeniu rozproszonym. Czyli albo z włókna jakieś, albo po prostu metalowe. Pracowałem przy tym, powiem wam szczerze, też miałem okazję zobaczyć, ale nie wiem, czy przy takiej kubaturce, czy przy takim małym tym ma to sens tak naprawdę. Częściej już wykorzystują te zbrojenie już jak robią posadzkę w chacie, tą na gotowo, nie chudziaka tego co teraz, tylko posadzkę w chacie jak już robią maszynowo, to wtedy jest rzeczywiście to dosyć często stosowana. No, a to wasza decyzja tak naprawdę. Na pewno to nie zaszkodzi w niczym. To możecie być pewni, że zaszkodzić na pewno nie zaszkodzi. To na razie starczy. Można to nawet zalać w ten sposób jak jest, ale wtedy jak będziecie po betonie latali, zaciągali, haczyk zrobicie i podnosicie każdą siatkę, cyk, w kilku miejscach chodzicie, po całości podnosicie, żeby ona została otulona w betonie, ale pewniejszą formą jest to, jeżeli je położycie na kilkucentymetrowych zakładkach betonowych. Ktoś się pytał, czy można zastosować do tego te plastikowe, które tam robiłem pod zbrojenie na wieńcu. No to zobacz, odpowiadając na twoje pytanie, wyobraź sobie, jak się zachowa ta średnicy, ma może z 2 cm średnicy, może 3, okrągły, który jest na rancie. On się schowa w tym piasku po prostu, się wprasuje w piasek, a jeżeli weźmiesz podkładkę takiej średnicy, ona utrzyma to w swoim miejscu tak jak ma być i nie usiądzie pod wpływem, nawet jak na nią depniesz.
Tak jak widać, zrobione 70 równe siatek, tak samo jak u Huberta. Trzy ostatnie siatki mam pocięte na pół. Trzy ostatnie siatki pocięte na pół. I tyle na dzisiaj. Doprowadzenie kominka, powietrza do kominka świeżego, podejście pokazałem, jak zrobić. Jeden ze sposobów, podkreślam znowu. Ważne, żeby finał był zawsze poprawnie zrobiony. Bez względu jak będziecie robili, tak? Możecie robić sobie na piechotę. Możecie używać sprzęt nowoczesny, dużo bardziej angażować sprzęt w cały proces budowy, ale finalnie będzie to i tak zrobione bardzo podobnie. Finał tego wszystkiego. Beton mam zamówiony na poniedziałek. Teraz właśnie rozmawiałem z betoniarnią, czyli na poniedziałek beton zamówiony. No i w poniedziałek zalewamy. Zamówiłem na południe beton, mniej więcej, z uwagi na to, że chcę ten pomysł, który mam odnośnie tego, do ściągania tego, żeby to było możliwe zrobione najprościej i żeby każdy mógł to zrobić w własnym zakresie po prostu, tak? Żeby nie trzeba było angażować znowu środków jakichś, Bóg wie, jakichś ruchów robić, manewrów, żeby to zrobić, żeby to mógł sobie iść każdy zrobić do hurtowni, iść, wziąć materiał i zrobić. Tu brakuje ten, ale gdzieś była docinka z tego. Gdzie są, Łukasz, te docinki z... No, jeszcze jedna docinka. Dwie, co zostały wycięte z tego, ze stóp kominowych. To je wrzucę tutaj, będzie na całej powierzchni. Jedna wystarczy nawet spokojnie. Ta niech se też jest profilaktycznie. Nie będę jej wyrzucał. I teraz taka sytuacja, tak jak wam mówiłem, że możecie zalać betonem to w tej chwili, ale wtedy haczyk metalowy i podnosić beton. Jest to pracochłonne, ale da się zrobić. Albo po prostu już na koniec wstawić betonowe podkładki. Parę podkładek, nie oczywiście co 10 cm, co 20, bo byście się zaorali. Tak, żeby całe maty były w powietrzu. Wiadomo, że jeżeli będziecie w nich chodzić w momencie zalewania, to i takie przyciśniecie do tego, ale jak ją puścicie, ona się podda na tyle, że będzie cała otulona betonem. Co, w dniu dzisiejszym wystarczy informacji, krótki film, nie będę was dzisiaj zamęczał. Tak to wygląda na chwilę obecną. Tak to wygląda na chwilę obecną. Cyk. Panorama. No, nie będę już zaglądał. Do poniedziałku, ludziska.